Aikido jest fajne, bo, mo, no bo można przewalić kogoś, pokonać kogoś jedną techniką, no i fajny sensei, no i na treningach też jest fajnie, no i też fajnie jest dlatego, no bo można zdawać egzamin, no i można mieć, można też mieć, no i też można poznać największego mistrza aikido w Polsce.
Chodźcie tu bliżej do mnie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Drugą. Palce. Cała. Przykładać się do tego, bo jak jest zimno. Kołyska.
Góra! Sobie możemy tylko, ja to pokazuję, a wy potem musicie to miesiącami czy tam całymi latami dopracowywać, bo trafić timing tak, żeby rzeczywiście zawsze dobrze wejść, to trzeba całe życie spędzić, tak, na macie, bo robił tak Kobayashi, robił ten kontakt, czy Shiba też lubił wisieć, robił sensei Sabeniago, jak będzie zawsze idealnie. Bo, a ja się mylę, prawdopodobnie na dziesięć razy, trzy razy się pomylę, tak, ale to jest dobrze. Yy, w każdym razie Kobayashi to w ogóle robił tak, że że sparing. Pyk, to wystarczyło, bo jak działał na tej zasadzie właśnie, że wysoko powietrze, bez żadnego problemu. Yy, chodź. W każdym razie to jest jej kilka możliwości, bo mogę ją wpuścić i uderzyć tu atemi, tak? To jest inny. No bo jak już wypuszczę mnie, to wtedy hop, jest atemi. Następna to jest taka, że wpuszczam ją i uderzam. Ale jedna z wielu jest taka, że odbiłem ją z powrotem. I teraz zobaczcie, ręka do góry, hop. Tu otworzyć dłoń. Czyli tak, odbijamy, pyk i do góry. Od razu, luźna zupełnie ręka, palec kciuk schowany i tak zamknięta ręka. Znowu odbijam, bum, i z powrotem, tak? I znowu, pyk, bum. Jak się Ania odbije na nogę zakroczną, to w tym momencie ja mam czas na to, żeby podnieść rękę. Nie tak, że ona idzie w dół, do przodu, tylko tak, że ja ją odbiję i do góry ręka, łokieć na tej samej linii i tu dziura, jasne? Luźna ręka, taka. No. Jeszcze raz zobaczcie. Hop, bum. I znowu. Do przodu, hop, i do góry tak. Do przodu, hop, bum. Tak jakbyście wiosłowali, bo ja poczekaj, wiosłowali, zobaczcie, tutaj. Bum. Czyli bum. I teraz krok. Jedziemy.
Ale, ale masz tak rękę, to jest twardo. To jest podchodzą. Ręka tak powinien skoczyć. I ręka. I się nie ruszasz. No, teraz ruszasz.
Czekaj sekundę.
Komórkę, komórkę. Chciałem zadzwonić do mamy. No to dajcie mi komórkę, no ktoś ma w torbie? Ania, chodź. Najpierw odbijamy, ale pamiętajcie, odbić ją muszę, zanim ona przeniesie środek ciężkości do końca. Jak przeniesie już ten środek ciężkości, już jej nie odbiję, bo będziemy się szarpać. Fajnie. Będziemy się szarpać, tak? Czyli odbijam ją zanim... O! Do góry. Do góry. Teraz. Teraz. Dziura. Ta ręka głęboko, bardzo głęboko. A tu pokazuję Wam komórkę. Dotarło? Ona ma taką dźwignię, że zasuwa za plecy. Hop.